Niekwestionowanym bohaterem Lipska jest Stanisław Żłobikowski, młody człowiek, który podczas I wojny światowej dzięki swojej odwadze uratował mieszkańców i miasto.
Jest to historia mego przodka Stanisława Żłobikowskiego, który pomimo młodego wieku był podchorążym i bardzo dzielnie walczył na terenach miasta Lipska i nie tylko. Zdobywał informacje wojskowe, przekazywał je swoim dowódcom, które przygotowały Polskę do odzyskania niepodległości.
Kiedy w 1915 roku front I wojny światowej zatrzymał się na linii rzeki Biebrzy, Lipsk znalazł się pod okupacją niemiecką. Wojska rosyjskie stacjonowały za rzeką. Niemcy spędzili i uwięzili w kościele pod wezwaniem Matki Boskiej Anielskiej w Lipsku całą miejscową ludność. Zgromadzonym dokuczało zimno, pragnienie i głód. Jedynie nocą wypuszczano po jednej osobie z rodziny, aby przyniosła coś do jedzenia. Sytuacja taka trwała około 2 tygodni. Na domiar złego wojska rosyjskie stacjonujące we wsi Jałowo uznały, że wieża świątyni jest niemieckim punktem obserwacyjnym i zaczęły ostrzał artyleryjski kościoła. Zgromadzonym w nim ludziom groziła śmierć. 19-letni wówczas Stanisław Żłobikowski, który również był zamknięty w kościele, poprosił pilnujących Niemców o wypuszczenie go za tak zwaną potrzebą. Kiedy jeden ze strażników wyprowadził go, Żłobikowski uciekł. Nie bacząc na niebezpieczeństwo, przeprawił się przez rzekę Biebrzę, z narażeniem życia przedarł się przez linię frontu i dotarł do wojsk rosyjskich. Błagał dowódcę, aby przestał ostrzeliwać kościół, gdyż nie ma tam żadnych obserwatorów. Dowódca wojsk rosyjskich po wysłuchaniu Stanisława odstąpił od ostrzału. Tym sposobem, dzięki odwadze i determinacji, Żłobikowski ocalił nie tylko mieszkańców, ale i kościół.
On dla tego kościoła, Stanisław Żłobikowski, jest takim cichym bohaterem ratującym tę budowlę, tę świątynię. To, że wtedy tutaj w środku nikt nie zginął, to jest cud.
Na murach kościoła do dziś widać ślady po wybuchach. Jaśniejsze cegły w murze to te, które zostały wymienione po uszkodzeniach spowodowanych ostrzałem. Wiadomo, że później Żłobikowski poszedł do wojska na ochotnika. Służył w ułanach i zwiadzie. Podchorąży Stanisław Żłobikowski zginął w bitwie pod wsią Nowa Mysz w rejonie Baranowicz 4 kwietnia 1919 roku. W 1937 został pośmiertnie odznaczony Medalem Niepodległości.
Wraz z rodziną postanowiliśmy też szukać jego grobu, ale nie udało się ustalić miejsca jego pochowania, gdzie się znajduje, może nawet poza granicami naszego kraju.
Lipsk pamięta o swoim bohaterze. W mieście jest ulica jego imienia. W 2018 roku uroczyście odsłonięto tablicę pamiątkową poświęconą jego postaci. Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury w Lipsku zorganizował w miejscowej szkole konkurs, którego celem było upamiętnienie jego bohaterskiego czynu.
Sięgnęliśmy po komiks, czyli taki produkt popkultury, który świetnie trafia do młodzieży i do dzieci. I uczyniliśmy Stanisława Żłobikowskiego bohaterem tego komiksu. Do tego projektu zwerbowaliśmy 9 młodych osób uzdolnionych plastycznie. Młodzież stworzyła fabułę, narysowała własnoręcznie obrazki i powstał nasz bohater, taki super bohater ziemi lipskiej, czyli Stanisław Żłobikowski.